Siemanko widzowie, jesteśmy dzisiaj z Peterem na górce. Jeździmy, testujemy nowe rzeczy. Za dwójką powstała banda. Ona jeszcze jest taka trochę miękka, ale, ale stopniowo się ubija, a za bandą powstała duża mulda, która jest bardzo miękka. Ale jeździmy, żeby trochę się po, poubijała ta ziemia. Przy okazji wstępu to zapraszam Was na naszego ekipowego Instagrama Dhibb. Tam będziecie mieli wszystkie jakieś update'y, edity z naszej ekipki. A teraz bez zbędnego przedłużania trzeba zacząć dalej, dalej jeździć. Wow! Pedał mi się obrócił, jak robiłem one foota. Let's go.
O kurde. O! Za późno ruch zacząłem chyba.
Uh, manual. O!
Nie dociągnąłem tego X-Upa tak jakbym chciał, ale yy, ładną linię zrobiłem. Nie wiem, no mi się wydawało, zobaczę zaraz na nagraniu, że to było gdzieś tyle, nie?
O.
Coś takiego. A ty ładnego tego yy, naknaka żeś teraz zrobił.
No. Teraz myślałem, że był takie uczucie, jakbym taila walił.
Dobra, chcę jeszcze jednego X-Upa takiego ładnego zrobić. Yy, I zacznę robić coś innego, bo później nie będę miał co na film wrzucać.
<laughs> Ja spróbowałem na ten, na pierwszej muldzie i za mało ścisnąłem, znaczy w ogóle chyba nawet nie złapałem se siodła kolanami, jak debil.
No.
I mi kierownica uciekła i prawą ręką prawie nie złapałem. Ale wyratowałem to. Jedynki prawie nie doleciałem, bo byliśmy tak blisko siebie. Sztos. Co?
Nic.